Hejka, witam na kanale Świat według Leny. Dzisiaj jest 15 vlogmas. Jest 15 vlogmas. Chodźcie.
Chlebek, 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 chlebek.
Dobra, więc otwieramy najpierw kalendarz.
Chlebek, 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 chlebek.
Marcelek, odsuń się. <laughs> Dzisiaj będziemy ten kalendarz otwierać. Nie, Marcelek, no dawaj, szybko, losuj, losuj.
Okej.
Zamykaj oczy. Patrzcie, takie trzy bomby. Zamykaj jeszcze raz oczy. Takie jeszcze te z mazakami.
Tak to samo.
A i dwie kule, to nie, to już. No i takie dwie kule.
Jeden bawonem jest.
Takie i dwie takie kule. To jest UKK. To są z piankami.
To jest piankami?
Spróbuję, może pokażę wam, jak to działa.
To jest piankami?
Spróbujemy. Nie wiem, czy Marcelowi będzie smakować, ale teraz otwieram mój kalendarz.
Już tam nic nie ma.
Ja chyba już wiem, co to jest. Albo i nie.
Zamyka oczy.
Wiem, zaraz. Muszę najpierw go otworzyć. Ja muszę go najpierw otworzyć. <laughs> Marcelek.
Mama, ja za mi choinka.
Aha. Więc zamykam oczy. Czy nie patrzę po prostu. Takie flamaster z Pusheena. Kredki ze Stitchem. 2 minuty to my tak szybko otwieramy te kalendarze. Ustrój choinkę. Wczoraj ustroiłam. Akurat wczoraj.
No to no to będzie.
Udane i nieudane to zadanie. To może otworzymy i trochę pomaluję i wam pokażę, jak to jedynie wygląda, bo trochę długo.
Ubierz choinkę. Ubierz choinkę.
I patrzcie, taka czekolada Milka. Fajna.
Mogę zobaczyć?
Takie choineczki. Ja ją bardzo lubię.
Choineczki tam były.
I tu już nic nie ma. Teraz ostatni mój kalendarz, kolejny.
Zobacz, zrobiłem tego.
Taki... Nie pamiętam, jak on się nazywał.
<laughs>
I ten Harry Potter.
Jak on się nazywa?
Więc otworzymy to.
Bambendes. Bambende.
Nieważne. To jest coś pisane.
Blusa na pomoc.
O kurde. O! No skubany.
Blusa na pomoc!
<laughs> Nie mogę z ciebie, Marcel. Tak, mini mazaczki.
Naładuję telefon.
Nie mogę. Dobra, tak, Marcelek, który będzie twoje?
Choinka będzie moja.
A, czyli ja mam taki. A pokażę, jaki Marcel ma. Taką choinkę. Trochę pomaluję mojego i wam pokażę, jak będzie to wyglądać. Ja pokoloruję to trochę.
Złoty.
Bo nie będzie już ten, a chwilkę, żeby... Dobra, niebieski biorę.
Cip, cip, cip. Taki cip, cip niebieski.
Ciutki. Takie malutkie te mazaczki są. Ja kocham takie rzeczy.
A ja biorę zielony. Ja chcę to otworzyć. Choinkę.
Masz. Marcelek też będzie kolorował. My chwilkę pokolorujemy. Ała. Gdzie są reszty mazaków, Marcelek? Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie są reszty mazaków. Ja tutaj na chwilę tak z tyłu przejdę. Tu jestem, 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 jestem.
Bombki. Gwiazdka. Jak się rysuje gwiazdkę?
Ale gwiazdka musi być na żółto. Zaraz ci dam żółty, poczekajcie. Niech chwilę nie będzie widać.
Żółte? Gdzie jest żółte? Ja szukam żółtego.
Ja mam, Marcel. I już. Proszę, ma żółty. Czerwony.
Gdzie? Gdzie jest moja? A tutaj.
Trochę brzydko mi to wychodzi. Wychodzi mi to za linię.
Jak się robi gwiazdkę?
Na żółto, mówiłam ci.
Ja nie wiem, jak się robi gwiazdkę.
Poczekajcie chwilę, wiem, że mnie nie widać jakby. Jestem tu na górze, tu na dole.
Ja tutaj sobie...
Jak się robi gwiazdkę?
Ja tutaj... Patrz, tutaj jest gwiazdka. I tutaj kolorujesz. Gdzie jest gwiazdka?
Ale nie umiem kolorowych gwiazdek.
A,
A to
Jutro pokażemy efekt końcowy, bo... Albo dobra, poczekajcie,
jest kolorowy to.
ja zastopuję i ją pokolorujemy. Albo nie. Później ja ją pokoloruję i jutro wam ją pokażę na filmiku.
Łapię rybę, łapię rybę, łapię rybę, łapię rybę.
Jest taka bombka. Ja tak na razie ją tylko pokolorowałam. Ja wezmę inne też mazaki, więc no mało jest kolorów.
Dobra, tylko kokie ryby. Dobra. Kuku, kuku, dam, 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 kuku, dam, dam, dam.
Tutaj, to dlatego wezmę inne mazaki. I jeszcze jest ten kalendarz. Ja nienawidzę tam chodzić.
Dam, k, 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 k.
Poczekajcie chwilę. <laughs> Nie mogę z Marcelem.
A jedynku.
Widać mnie?
I k, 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 k. Hi, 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 hi.
Chciałam to zerwać, ale się nie udało. Więc muszę i szkoda, że to nie można tego tak wziąć i tutaj bym mogła pokolorować. Nie chce mi się. A jeszcze tutaj leci bajka. Zostaw. Oczy. Oj, picie. Odstawię. Wszystko jest. Ja tutaj sobie ten.
Ja też to lubię czekoladę, ja lubię też.
Ty nawet jej nigdy nie jadłeś.
Ja lubię.
Jestem tutaj. O, bo biorę mazak czerwony, pomarańczowy teraz. Co? Widać mnie? Pewnie słychać tą zabawę. Znaczy, jaką zabawę, tylko nie zabawę, tylko bajkę.
Wiem, jakby coś, że ja wychodzę. O kurde. Wiem, że wychodzę za linię. Tej, bo się tego nie... Bo ja mi to trochę przeszkadza, jak jestem tak, no wiecie. A Marcel coś tam robi. Jestem pewna, że on tam coś robi. A Marcel... Patrzcie, poczekajcie. O, czekajcie. No, widzicie? No. No gagatek. Chodź, no pokaż, co ty wyprawiasz. No i właśnie to jest tak codziennie. Lubisz mnie?
Lubię kebę.
<laughs> Ja się... Dobra, nieważne. Chodź, Marcelek, pożegnamy się.
Papa!
Ale tu chodź. Nie krzyczysz jak nienormalny.
Papa!
Mam nadzieję, że spodobał wam się filmik. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. No, pa! Dobra, już nie piszcie tak, pa.